Witam, nazywam się Bazyli. W tym filmie powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć o produkcie Skinatrin, mój punkt widzenia, czy działa i jakie są rezultaty. Zostawiam Cię również z bardzo ważnym ostrzeżeniem, abyś nie narażał swojego zdrowia. Zostań więc do końca tego filmu i zwróć uwagę na to, co mam do powiedzenia. Posiadanie pięknych i zdrowych paznokci i skóry może naprawdę zwiększyć poczucie własnej wartości. Jednak choroby grzybicze paznokci stały się jednym z najczęstszych problemów w tych dniach. Mając to na uwadze, eksperci opracowali unikalną, naturalną i wysoce skuteczną formułę o nazwie Skinatrin, która promuje leczenie chorób grzybiczych i zdrowy wzrost paznokci. Skinatrin to serum kosmetyczne w formie sprayu o działaniu leczniczym. Kuracja stymuluje cofanie się zmian grzybiczych. Jego formuła koncentruje naturalne składniki o łagodnym działaniu i lekkiej konsystencji, które są łatwo wchłaniane między warstwy skóry właściwej w ciągu zaledwie kilku minut, odpowiednie dla wszystkich rodzajów skóry. Spray ten może być stosowany przez cały dzień po zachowaniu starannej higieny osobistej i sprzyja dobremu funkcjonowaniu skóry i normalizacji pocenia się, pomaga zwalczać nieprzyjemne zapachy, sprzyja głębokiemu nawilżeniu skóry właściwej i naturalnemu wzmocnieniu jej mechanizmów obronnych, a także struktury paznokci. Preparat pakowany jest w buteleczki o pojemności 15 ml, w praktycznym formacie ułatwiającym transport, zaopatrzony jest w praktyczną nakrętkę z rozpylaczem, dzięki której łatwo rozprowadzić preparat bez płamienia i natłuszczania skóry. Skinatrin blokuje rozwój grzybicy, przebarwień i swędzenia skóry. Pewnie dla niektórych brzmi to wątpliwie, a nawet przerażająco, ale mogę Was uspokoić. Skinatrin to całkowicie bezpieczny produkt, który pomaga zwalczać grzybicę paznokci, zmiękcza naskórek, odżywia paznokcie, chroni przed infekcjami grzybiczymi oraz zmniejsza potliwość stóp i dłoni. Oryginalny Skinatrin wykorzystuje wewnętrzny skład oparty na połączeniu naturalnych składników, które są lepiej tolerowane przez skórę i organizm, w tym wyciąg z kastoreum, może przyczyniać się do uzdrowienia skóry, do utrzymania prawidłowego stanu funkcji krążenia i mikrokrążenia, do nawilżenia, z możliwym działaniem emoliencyjnym i kojącym. Wyciąg z liści aloesu może okazać się cennym uzupełnieniem zabiegów medycznych w przypadku grzybicy stóp i paznokci, aby pomóc w normalizacji pocenia się, zwalczaniu nieprzyjemnych zapachów, zachowaniu dobrych funkcji skóry i naturalnym wzmocnieniu struktury paznokci. Wyciąg z nagietka zawarte w nim składniki aktywne mogą zapewnić możliwe działanie emoliencyjne, nawilżające, kojące i odżywcze. Proproli może pomóc wspierać regularne krążenie i funkcje skóry. W kremowym sprayu nie ma żadnych innych substancji chemicznych, nie ma też GMO, pochodzenia zwierzęcego, silikonów, parabenów, sztucznych konserwantów czy pochodnych zwierzęcych. Czy Skinatrin działa? Odpowiedź brzmi tak. Kompletna kuracja Skinatrin zapewnia spektakularny efekt. Dzięki biotechnologicznej precyzji. Formuła Skinatrin jest innowacją na rynku tego typu produktów. Nie dość, że skutecznie zwalcza wszystkie zmiany wywołane przez grzyby, to jeszcze działa pozytywnie, zwłaszcza na skórę stóp.
Wykazał realne rezultaty dla setek osób, okazując się idealnym rozwiązaniem dla tych, którzy próbowali i zawiedli wiele zabiegów, które w końcu tylko pogorszyły stan grzyba na paznokciu. Czy Skinatrin jest bezpieczny? Ponieważ Skinatrin składa się w 100% z naturalnych składników, przeszedł badania i został dopuszczony do obrotu, nie ma żadnych przeciwwskazań do stosowania, innych niż w przypadku owrzodzeń skóry. Możesz więc być spokojny. Skinatrin jest objęty gwarancją zwrotu pieniędzy. Jeśli z jakiegoś powodu jesteś niezadowolony z tego, jak działa produkt, odeślij zestaw opakowań, a twoje pieniądze zostaną zwrócone. Chcę ci jednak powiedzieć, że musisz poważnie potraktować swoje leczenie. Bo jeśli nie potraktujesz swojego leczenia poważnie, to prawdopodobnie będziesz sfrustrowany. Zaleca się stosowanie Skinatrin przez co najmniej 3 do 6 miesięcy. To zapewni, że nie będzie przerwy w postępach, dzięki czemu będziesz mogła cieszyć się najlepszymi możliwymi rezultatami w dłuższej perspektywie. Teraz ważne ostrzeżenie. Tylko formuła Skinatrin może zapewnić wszystkie te korzyści. Wysoki popyt na ten produkt ostatecznie spowodował podróbki. Ostrzegam, że oryginalny Skinatrin jest sprzedawany tylko na jego oficjalnej stronie internetowej. Nie jest sprzedawany w żadnym innym sklepie. Fałszywe produkty, oprócz tego, że nie działają, sprawią, że stracisz pieniądze i mogą zagrozić Twojemu zdrowiu. Aby Ci pomóc, umieściłem link do oficjalnej strony internetowej poniżej w opisie tego filmu. Klikając ten link, zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę internetową i będziesz miał pewność, że otrzymasz oryginalny produkt. Postępując zgodnie z tymi krokami, zwróćcie uwagę podczas wypełniania swojego numeru telefonu. Zadzwoni do Ciebie asystent Skinatrin. Potwierdź swoje zamówienie. Leczenie Skinatrin dotrze do Twoich rąk po 1 do 3 dniach. A płatność odbywa się przy odbiorze. Ostrzeżenie. Wraz z pozytywnym wynikiem, tysiące ludzi odkrywa niesamowite efekty Skinatrin i dlatego zamawiają po kilka sztuk naraz. Fabryka nie może zaspokoić tak dużego popytu. Ekskluzywna technologia i najwyższej jakości składniki lecznicze, które decydują o skuteczności formuły, nie są łatwe do osiągnięcia. Ponadto zbiór surowca trwa długo, a produkt jest chroniony wieloma patentami. Radzę nie czekać zbyt długo z jego zakupem, aby zagwarantować jakość. Produkcja partii trwa długo i możesz trafić do długiej kolejki. Jeszcze jedno przypomnienie. Skinatrin jest sprzedawany tylko na oficjalnej stronie internetowej, a link jest tutaj poniżej w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że pomogłem Ci w tym przeglądzie Skinatrin. Życzę Wam wielkiej samooceny, lepszego zdrowia i nie więcej problemów z paznokciami. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do widzenia!